Szukacie luksusowego hotelu w Turcji dla całej rodziny? No to patrzcie! Lobby eleganckie, przestronne i nowoczesne, już od wejścia czuć klimat luksusu i wakacyjnego relaksu. Jedzenie all inclusive, bogaty bufet, świeże smaki, coś dla każdego. Mini klub, kreatywne zabawy, tematyczne zajęcia, radość dla dzieci. Baseny i aquapark, wodne szaleństwo dla małych i dużych. Prywatna plaża, relaks, słońce i piękne morze. Chcesz się tu wybrać? Napisz do nas na priv. Przygotujemy dla Ciebie ofertę i pomożemy w rezerwacji wycieczki. A po więcej relacji z tureckich hoteli zapraszamy na nasz YouTube Rodzina Czesiów w podróży. Zajrzyj także na naszą stronę tureckie myślnik wakacje kropka p l.